Przygotowywujemy się na wyjazd. Stała tutaj z dwa miesiące i trochę nam zazieleniła się.
Co tam mama? Zazieleniła się? Troszeczkę, co?
Myślałam, że gorzej.
No ja myślałem ją umyć po prostu po tym naszym wyjeździe teraz, nie?
No.
Ale ja muszę umyć przed wyjazdem.
Trochę tylko jest zielona, nie przesadzaj.
Ja nie myślałem, że aż tak te tu nie będą brudziły, to nie?
Trochę ubrudziły.
Okej. To trzeba będzie ją na zimę ładnie przykryć jakoś, nie?
Tak.
Kołderką, żeby nie, żeby nie zmarzła.
Tak, kołderką.
No dobra, ja muszę ją umyć teraz.
To ją myj teraz.
O, muszę umyć.
Montujemy nowe lusterka, które to już z kolei trzecie.
To już jest e, trzeci komplet.
<laughs> Będziemy mistrzami lusterek, naprawdę.
No.
Takie same kupiliśmy, co mieliśmy ostatnio, co nam wyleciały gdzieś w Słowenii, nie? Tej samej firmy.
Mamy jedno rezerwowe, jakbym zgubił. To
Gdyby coś się znowu <laughs> przydarzyło, to będziemy mieli zapasowe.
jed, jedno jeszcze mamy.
Dobra.
Dobra, to jest
Witajcie kochani, jest piątek trzynastego, trzynastego października i jedziemy sobie na ostatni nasz kemping w tym roku.
Wycieczka.
Jest godzina czternasta zero pięć, kierunek
szesnasta zero pięć.
jest godzina szesnasta zero pięć, kierunek Kolmården. Zobaczymy, ile nam zejdzie.
Piąt... O, kamper. Piątek trzynastego, godzina szesnasta, przez cały Sztokholm musimy się przebić. Będzie fajnie.
No.
Trzy godziny do... <laughs> Na drugą stronę się przebijemy.
Czas start. Jak zwykle zapraszamy do oglądania, subskrybowania i lajkowania.
Lajkowanie.
Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, oczywiście.
Łatwo.
Tam. Tam.
Dobry.
I już prawie dojeżdżamy. Na prawo jest
Ten hotel na prawo.
dokładnie do hotelu i do tego parku, a my jeszcze nam pokazuje nawigacja, że musimy jechać.
Właśnie tyle, co pokazywało na znaku.
Om tvåhundra meter är du framme vid destinationen.
trzysta metrów.
Zgadza się, więc to jest trochę od tego parku. Jutro będziemy musieli dojechać tak z pięć kilometrów, nie?
Cztery.
Cztery? To cztery.
Chyba to.
I jeszcze trochę.
Ciekawe, co to jest. I tutaj też.
Mama, możemy dzisiaj mieć dzień Dudasa?
Tam też jest znak, że właśnie.
Mama, możemy mieć dzień
Du är framme.
Nie, kochanie.
Jag är framme.
Tutaj niby gdzieś na prawo.
Już odjeżdżamy tutaj od chyba.
Nie ma tam nic?
Nie, nic nie było, jak już było, już zostało przetrącone.
No, nie zmierza.
To jest First Camp, to jest tej, z tej sieci. Nic nie widać oczywiście. Ciemno.
A my tam, my tu będziemy stali, mama?
Nie, kochanie, no idziemy normalnie na parking.
Czyli tutaj?
Tak, kochanie. I jesteśmy na miejscu.
Stanę, hej.
To już ten kemping wygląda jak widmo.
Chciałam powiedzieć tylko, że cała podróż, wyjechaliśmy o szesnastej pięć, jest osiemnasta pięćdziesiąt trzy, więc trochę czasu nam zeszło.
Trzy godziny. Dobra, ty masz instrukcję obsługi. Gdzie jest kluczyk, gdzie jest kod.
E, chyba w tym małym domu czerwonym.
Tu.
E, dobra, jesteśmy po sezonie. Na razie wpisuję kod. I w drodze, oczywiście ten kemping nie jest otwarty cały czas, bo to nie jest już wysoki sezon. I było napisane, jeżeli ktoś przyjeżdża po godzinie siedemnastej, to wtedy dostaje, nic nie musi robić, nic nie musi dzwonić i sam musi się zrobić check-in. I ja dostałam właśnie taką wiadomość, że nasz kluczyk do tego, do boksa będzie w, w luce, czyli w jakimś tam skrzynce. Dostałam numer kod do tej skrzynki i jeszcze gdzie ta, to się znajduje.
Mama, mam takie pytanie.
Słucham.
Podasz hasło do Wi-Fi?
Nikolka, za chwilkę, dobrze?
Dobra.
Eee, co tu jest napisane ciekawego? Nie wiem, co tu jest napisane. Nic ciekawego nie ma, bo zastanawiam się, stoimy przed boomem i nie możemy się wejść, dostać, ale To jest S M S, dostaję kommer du för sent. Okej. Dobra, zobaczymy, jeżeli idę po ten, ten.
A mogę iść z tobą, mama?
Tu jest właśnie narysowane, że ten box, ta skrzynka, gdzie można odebrać swój kluczyk, jest till höger, czyli na prawo od drzwi od recepcji.
Jestem.
Idę i zobaczymy, co się stanie.
Ja też idę, mama.
Uważaj na duchy.
Mama, czekaj.
Tu jest ta recepcja.
Gdzie jest ten box?
Lecimy. Tutaj jest no box.
A mogę wpisać kod?
Możesz wpisać kod. Już ci podaję, jaki jest kod.
Jak sięgam. <laughs> No.
Jak sięgniesz. Mamy tak, kod do luki numer jeden i to jest jeden osiem
Jeden, osiem,
pięć siedem
pięć, siedem.
krzyżyk. Płotek.
To?
Nie, nie.
To?
No. O, otworzyło się.
Ja nie sięgam.
To ja sięgam. Ja tylko schowam telefon oczywiście, żeby nie wypadł. Ktoś w dwójce był. Co my tutaj mamy? Dostaliśmy.
Kartę do boomu tam.
A!
A i papierek owy, owy
Tu jest pewnie mapa. Mamy numer C sto jeden.
cały kemping.
Tata zabukował C sto jeden. O, i zaznaczyli nam.
Tak może trzymaj. Gdzie?
Tu jest recepcja C sto jeden, czyli pierwszy tutaj od tej recepcji.
Tutaj. O.
Dobra, czyli mamy, ale ja bym chciała jeszcze pokazać naszym widzom, jak to wygląda.
Gdzie jest tę kartę otworzyć? A dobra.
Mamy tutaj karty. Też jest napisane C sto jeden. I wtedy
Karty. Czekaj, ile?
dostaliśmy dwie.
Dwie karty.
Dobra.
Jedna na pewno do mycia, a druga do boomu.
Dobra, to idziemy. Zobaczymy.
Daddy! Tutaj?
Ja nie mam pojęcia.
No tu jest jakaś.
A jest karta? O!
Jedź!
C sto jeden.
No jeden.
Tak.
Chcesz kotę? Dobra. Ale szybko. <laughs>
Uważaj, weź idź bokiem, żeby nas boom nie zaatakował.
No właśnie, no. I teraz nie będzie jechać, o Jezu.
No właśnie, trochę ciemno jest. Chodź, damy tacie mapę.
No. Gdzie on jest? Gdzie to jest?
Ja nie wiem.
A tutaj.
sto jeden. Czyli parcela C sto jeden jest tam.
O.
Dobra, idziemy, tacie może pomóc zatankować, zaparkować.
<laughs>
Ale zimno!
Co?
Pogoda straszna, zmokniecie.
Nie jest to, tam jest to?
Słucham?
Tam jest to?
Tu jest z tej strony prąd. Tu, tu jest skrzynka, widzisz?
No widzę.
Chodź, chodź, chodź. Nie walnie się, masz daleko od słupka. Ale ładowa. No właśnie. Ja powiem stop, dawaj. Jeszcze. Stop. Idealnie. I jeszcze po tym błocie trzeba iść.
Mogliśmy kalosze wziąć.
O.
Parking wid-, parking, kemping widmo.
Jest tam prąd? No, to nikogo nie ma. Jest, ale się pytałem, czy wolne miejsce jest.
No, dzwoniliśmy się, pytaliśmy, czy będą...
Głupie, pyta głupie pytanie to było.
<laughs> Dobra, śmigaj Nicole do środka, żeby nie było...
Tam coś stoi, jedna.
Gdzie?
No tam stoi jakaś jedna zobacz.
A, dobra, za dnia pokażemy. Teraz szybko się rozpinamy i śmigamy do przyczepy. Kabel jest w przyczepie? Okej, to idę po kabel.
Mama. Jest na czerwono.
Okej.
Mam przytrzymać?
Nie, zostaw, tak?
Dobra.
Dobra, my jesteśmy w środku. Pogoda jest mega straszna.
Uuu.
Dałam tylko Krzysztofowi kabel.
Tak.
Nie będzie widać, Nicole.
I zobaczcie, co dostaliśmy od naszej babci. Poczekaj. Jest drugi Nicole.
Mój?
No, zobaczcie.
Nie widać go. Od...
Poczekaj. Nicole.
Odbija się. Nic nie widać.
Nicole, daj sobie, co ma pokazać.
Podłącza nam prąd. I będziemy się grzać.
I takiego dostaliśmy.
Takie.
I...
A, musicie się pochwalić.
Tak.
Na urodziny, nie? Bo niedługo macie urodziny.
Tak. Nie, dostaliśmy od babci, bo chcieliśmy pierwsze zegarki, smartfony, a teraz
Dlatego.
O.
dostaliśmy iPhony.
iPhone S trzy?
Nie, nieważne, Nicole.
Dobra, ale dobra, pa.
Dostaliście prezent.
No.
Dobra, tata chyba podłączył.
Ja dostanę popit em, etui.
No. E, tu, a ja kwiatkowe.
Dobra.
Nicole Kwiatkowa.
Ja idę go zostawić do góry.
Przyjechaliśmy zobaczyć, jak to wygląda nocą, ale ciemno.
No co? Nic nie widać w ogóle.
Nic nie widać.
Ale to duże.
Tropikarium i tak dalej.
O, tam.
I tutaj idziemy jeszcze do tego hotelu, bo
Hotel, skręć tam.
Aha.
umówiliśmy się tam ze znajomymi.
Pole i lęka.
Tak.
Kuzyn.
Nie widać nas.
Dobra. To kończymy na dzisiaj.
Będziemy szukać hotelu w środku lasu.
Tak, właśnie.
Kończymy na dzisiaj i widzimy się.
Nic.
tysiąc dwieście metrów jest tam napisane.
Okej.
I widzimy się jutro.
Jutro.
Do zobaczenia. Pa!